Yo, siemano, ja VSzynkaX9, a w dzisiejszym odcinku naszym challenge'em będzie nie dotykać koloru niebieskiego. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba, więc zobaczymy się, gdy wbiję nas do gierki. Dobrze, tu spróbuję, w sumie, o kurde, dobra. Ej! A nie dotknąłem, widzowie. Super! Kurde. Udało się tylko 16, wiecie, do zobaczenia za chwilę w kolejnej rundzie. Okej, widzowie, kolejny. Kurde. Ej, dobra, to było chamskie, widzowie. Ej, no widzowie, co to za chamstwo? Ja walę, głupia gra. Ja nienawidzę tej gry. Lecę, widzowie, i jesteśmy do zobaczenia w kolejnej na finale już. Okej, widzowie, w sumie tu nie możemy dotknąć niebieskiego, ja mam to przejść. Super, widzowie. Widzowie, tu się nie da. Dobra, jeśli dotknę, to sorki, widzowie. Dobra, lecę. Jest, widzowie, wygrałem. Udało się, widzowie, po 3 miesiącach.
Udało się, widzowie, więc do zobaczenia za chwileczkę. W sumie na kolejnej rundzie. A wiem, że tu trochę niebieskiego, ale tu się w sumie nie dało inaczej. No do zobaczenia w kolejnej rundzie. Niebieskiego. Więc widzowie, udało się nie dotknąć niebieskiego. O kurde, dałem widzowie niebieskiego, więc tylko... Bardzo kliknijcie, proszę. Jezu, to się przechodzimy, widzowie. No do zobaczenia w kolejnej rundzie. Okej, widzowie, tu, ale tu sam prawie niebieski. Aha, od razu się spełnimy na niebieskim, okej. Kurde. Aha, no Jezu, nie potrzeba. Kurde, trzeba popłakać się. Nie wiem, ja kliknąłem, bo widzieliście sobie, widzowie. Dobra, rób, kurde, szybko. Easy. Cicho bądź. Dobra, muszę się popłakać. Kurde, dobra, rób szybko, rób szybko, rób szybko te pompki. Dobra, widzowie, no do zobaczenia w kolejnej rundzie, czyli już finałowej. Widzowie, to sama niebieskość. Nie, widzowie, to się nie da inaczej. Easy. Ej, widzowie. Kurde, no nie, proszę, nie, nie jestem. Jesteś pierwszy. Dobra, Szynka, możesz jeszcze wygrać jeszcze raz.
Nie no, Kurde, mogłeś wygrać. No, do zobaczenia w kolejnej rundzie. Okej, widzowie, jakby gramy w kolejną rundę i to jest ta sama, co była przed chwilą. Ej, nie wiem, czemu idzie mi tak nagle dobrze. Kurde, mogę zrobić to inaczej. Kurde, dobra. O, ale chamstwo, patrz, dobra. Dobra, lecimy. Ona muszę się popłakać. Ej, widzowie, kurde, ja mogę to przegrać. Kurde, nie, no na serio. Ale jak ja to miałam przegrać? Ale chamstwo. Nie no, super, ale chamstwo. Ci ludzie są. I to dotknąłem, kurde, dobra, muszę się popłakać. No, do zobaczenia w kolejnej rundzie. I sobie kolejna ta sama mapka. O kurde, więcej specjalu. Jezu, dobra, muszę tak się popłakać sobie. Ale kliknąłem motkę, więc się powinno liczyć. Boże, co oni robią? Jakiś fake czy co? Jezu, mi sobie zaś. Udało się mi sobie, do zobaczenia w kolejnej rundzie. Wiem, że dokonałem niebieskiego, ale... Okej, sobie kolejna mapka i to jest ta wodna. Za chwilę idę!
Nie, teraz?
Kurde, ale szklaniłem. No za chwilę!
Sobie lecimy. O, zalicz kurę wszystkie. O kurde! No, walnij wszystko. Boże. Ta gra mnie nie lubi. No, to papa.